Konkurs Gigaton składa się z trzech etapów. Pierwszy etap to etap testowy, w którym wziąć udział mogą wszyscy uczniowie w całej Polsce. Następnie promowani uczestnicy przystępują do drugiego etapu, a setka najlepszych uczniów stają się finalistami konkursu.
Podoba mi się, że mogę się nauczyć czegoś, czego wcześniej po prostu nie umiałam z programowania, na przykład jak Scratch.
Były do wyboru trzy języki programowania, ja wybrałem język Python.
Przygodę z programowaniem zacząłem, tu nie pamiętam do końca, gdzieś w wieku jakby tak na oko 7 lat.
Im wcześniej rozpoczną tą naukę, tym łatwiej im będzie później zrozumieć bardzo skomplikowane struktury, które czekają je w przyszłym życiu zawodowym.
2 lata temu zaczęliśmy wraz ze znajomymi tworzyć aplikację, która pomaga uczniom przygotowywać się do egzaminu ósmoklasisty.
Dzięki nauce programowania można wygrać takie nagrody, ale to nie tylko chodzi o nagrody, bo można przede wszystkim dobrze się bawić, tworzyć własne gry.
Ulubiony język programowania? Chyba Lua, no bo w ulubionym narzędziu.
W przyszłości chciałbym zostać programistą.
Zająłem trzecie miejsce w konkursie Gigaton.
Pierwsze miejsce zająłem w konkursie Gigaton w kategorii ze Scratcha.
Zająłem pierwsze miejsce w kategorii Minecraft.
Ja się z tym urodziłem. <laughs>